Witam wszystkich hodowców i hodowczynie bardzo serdecznie. Dzisiaj powracamy na kanał. Długo nas nie było, nie nagrywaliśmy. W naszej hodowli dużo się zmieniło. Wczoraj odbył się maraton Minden 750 km. Chciałbym zaprezentować parę gołąbków. Tutaj samiczka 8911 z 2020 roku. Przyszła wczoraj o 16:36 z Mindenu. Raczej będzie gdzieś w dziesiątce na oddział. Zobaczymy. Tak się prezentuje gołąbek. Za roczną miała 7 konkursów. Gołąbek bardziej na daleki dystans. Tutaj mamy gołąbka 714. To jest samiczka po pełnej siostrze 9 asa Polski w kategorii B. Na przedostatnim locie była siódma na oddział, ma 5 konkursów roczna. Brat jej z gniazda również ma 5 konkursów. 3 czołowe konkursy w setce. Śliczna samiczka. Tak się prezentuje. Tutaj jest moja najlepsza samica lotowa. 2141. Od 2 lat robi najlepszy wynik na cały gołębnik. Do szóstego lotu teraz była pierwszą lotniczką sekcji. W oddziale też bardzo wysoko była. Strasznie dobrze ta samiczka leci. I z tej rodziny mam bardzo dużo gołębi na rozpłodzie. I wszystkie gołębie z tych gołębi się pokazują fenomenalnie. Tutaj mamy siostrzenicę poprzedniej samicy 4-1. Ta zaś ma numer 2621. Dwulatka. W tym roku ma 6 konkursów. 2 szpicowe na oddział. Piękna samica. Zobaczmy, co będzie dalej. Przed nami jeszcze sporo lotów zostało. Tutaj mamy samiczkę, <clears throat> półsiostrę pierwszego lotnika oddziału Rabki w zeszłym roku, który zrobił 12 konkursów. Piękna samica. Teraz ma 7 konkursów.
Piękne skrzydło. Zapowiada się czołowa lotniczka na nasz gołębnik. To są moje wszystkie czołowe samice. Teraz przejdziemy pokazać najlepsze samce lotowe w naszej hodowli. Tutaj gołąbek drugi z wczorajszego Mindenu. Też będzie czołowo na oddział. Gołąbek z 18 roku, czteroletni, 5648 od prezesa naszej sekcji. Gołąbek ma 7 konkursów, 3 500 w konkursie Minden i 3 300. Tutaj jest gołąbek sprinterski. Dużo ma czołowych konkursów z lotów 100-300. W tym momencie 6 konkursów na 8 wkładań. W zeszłym roku zarocznego miał 5 konkursów na 6 wkładań. Piękny gołąb. Tutaj mamy gołąbka od pana Wudzika. Gołąbek mi w zeszłym roku zrobił wszystkie loty 500 km w konkursie. Siadał czołowo. W tym roku coś się zapomniał i nie robi mi aż tak dobrego wyniku, ale jeszcze daje radę. Pójdzie na Duisburg 850 km. Tutaj mamy pięknego samca. Super linię od wujków. Wujkowie są mistrzami oddziału w oddziale 0235 Rabka. W zeszłym roku zdobyli wicemistrza okręgu kategoria B. W tym roku też super idą na wynik. Tak się prezentuje gołąbek. Ma 6 konkursów. Prezentuję teraz kilka moich gołąbków rozpłodowych. Zaczniemy od brata super samicy. Gołąbek z zeszłego roku 7409. Siostra jego w tym roku na pierwszym i drugim locie miała pierwszy konkurs na oddział. Na trzecim locie miała 23 konkurs na oddział. Zrobiła taki wynik w oddziale 0235 Rabka.
Tutaj mamy gołąbka od Stanisława i Jana Obierzyńskich. Gołąbek z 2011 roku. Wydał w zeszłym roku pierwszego lotnika oddziału gołębi dorosłych w oddziale Rabka. U mnie córka jego ma na ten czas 7 konkursów. Tak się prezentuje gołąbek. Super rozpłodowiec. Tutaj mamy gołąbka z 12 roku 7382. Gołąbek był czwartym lotnikiem oddziału w 2014 roku. Piękny gołąb. Tak się prezentuje. Tutaj mamy samiczkę, pełną siostrę 9 asa Polski, kategoria B w 20 roku. Tak się samica prezentuje. Wydała dwóch czołowych lotników. Tutaj mamy samiczkę z rozpłodu, matkę wielu superlotników. Syn jej u mnie w zeszłym roku na młode był pierwszy na oddział. U wujka syn jej z tej samej pary w tym roku był na pierwszym locie drugi na oddział, na drugim locie był drugi na oddział. Tutaj mamy gołąbka 1588, brat mojej najlepszej samicy lotowej. Miał pierwszy konkurs, drugi konkurs na oddział pod rząd. 80% jego konkursów jest w pierwszej setce oddziału. To było kilka gołąbków z mojej hodowli. Jeśli chcecie więcej filmików, dawajcie łapki w górę. Zaczniemy nagrywać systematycznie, może kiedyś wleci jakiś lot konkursowy. Tak wyglądają nasze gołębniki. Gołębnik gotowy na młode i rozpłodowy tam szary w tle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków. Zapraszam do subskrypcji, żeby być na bieżąco.